Siemanko, jestem Arczi, witam w kolejnym odcinku na tym kanale, a co za tym idzie w kolejnym teście. Dzisiejszym bohaterem jest, jak widzicie, Volkswagen Scirocco, czyli druga wersja, wersja kultowej pierwszej edycji Scirocco po lifcie. Jest to rocznik dwa tysiące szesnasty, ma przebiegu sto dziesięć tysięcy i wyposażony jest w silnik dwa zero T S I o mocy stu osiemdziesięciu koni. Do wyboru w tych samochodach, e, oprócz tego silnika, była cała gama, która Wam właśnie tutaj teraz wyskakuje. Nie wiem dokładnie, ile ich było, tych silników, ale ten wybór był całkiem spory. W Scirocco chodzi o to, żeby był ten sportowy taki charakter i na pewno pod kątem wizualnym, y, to się tutaj udało. Moim zdaniem, przynajmniej moim skromnym zdaniem, Scirocco wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Wydaje mi się, że to jest taki odpowiednik trochę Audi T T. Y, Tutaj mamy jeszcze Scirocco w wydaniu R-Line. Musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, kto jest klientem na taki samochód, dla kogo taki samochód jest stworzony. Wydaje mi się, że to jest taki samochód, który jest stworzony dla osób raczej młodych, raczej do młodych osób i wydaje mi się, że kolejnym taką pulą klientów to są kobiety. Kobiety kochają Audi T T i wydaje mi się, że kobiety również kochają właśnie V W Scirocco i myślę, że jeśli ogląda to jakaś kobieta, to może teraz zostawić komentarz i powiedzieć, czy mówię prawdę. Rzut boczny tego samochodu. I tutaj jest, wydaje mi się, że największa taka różnica pomiędzy Golfem. Zobaczcie, jak mamy wycięte te nadkola. Zupełnie to wygląda inaczej. Ten samochód jest bardziej płaski, jest taki, tak jak mówię, jest taki bardziej sportowy charakter i przede wszystkim jaki on jest tutaj szeroki. Zobaczcie, jak ten samochód jest tutaj, jak, jak tutaj jest ułożona ta linia. I to jest na pewno coś specyficznego i wygląda to całkiem fajnie. Również ten sam case mamy z przodu, że on jest po prostu taki płaski, taki szeroki. I to jest coś, co, co też obiektywnie mi się podoba. Ciekawe są te lampy, one totalnie jakby, nie wiem, wydaje mi się, że one nie przypominają takiego typowego Waga, typowego Volkswagena. To jest coś zupełnie innego i raczej tego nie ma w żadnym innym modelu, bo często jest tak, że lampy są wykorzystywane w różnych. Tutaj są już specjalnie skonstruowane tylko pod ten, pod ten model. Także pod kątem wizualnym myślę, że to by było na tyle. Przejdźmy sobie do bagażnika. Oczywiście to jest samochód, w którym raczej nie będziemy do tego przywiązywać jakiejś dużej uwagi ze względu na to, że ten samochód nie jest samochodem praktycznym. On jest samochodem, który ma dobrze wyglądać. Ale zobaczcie, patrz, jak to jest głęboko. Albo pytanie, czy, czy ten bagażnik jest głęboki, czy to jest tak wysokie? To jest trochę śmieszne, że tutaj mamy ten próg bagażnika jest tak bardzo wysoko i zobaczcie, gdzie ja tam muszę sięgnąć ręką, żeby chwycić za podłogę tego bagażnika. Dodatkowo mamy koło zapasowe, o to proszę, jak fajnie. Sam bagażnik, tutaj wyświetli Wam się pojemność tego bagażnika. Wydaje mi się, że jak na takiego Scirocco, który nie jest jakimś no, dużym samochodem, nie jest praktycznym. Wydaje mi się, że to jest zupełnie wystarczające. Trochę tutaj wydaje mi się, że można by lepiej dopracować ten próg wejścia tego bagażnika, że gdzieś go jednak zrobić trochę, trochę niżej. Być może to jakoś tam stylistycznie nie pasowało, ale na pewno to jest mało praktyczne, bo w momencie jak, jak ta półka jest niżej, no to zobaczcie, to tutaj się nic nie zmieści, nie? No dobra, teraz przejdźmy sobie na tył tego samochodu. No i zobaczmy, ile tu jest miejsca, bo w tetetce tego miejsca z tyłu jest bardzo mało. Czekaj, czy tam jest... Tak, no z przodu teraz, ej, szczerze? Okej, to jest cztero, czteromiejscowe. Tyłek jest właśnie, że tutaj bardziej tak wpadamy, ale mimo wszystko ja tutaj mam miejsce, ja mam normalnie miejsce, więc pod kątem miejsca z tyłu, względem, bo, bo będziemy sobie to, umówmy się, będziemy to porównywać do tetetki, pod kątem miejsca z tyłu jest dużo lepiej, bo w tetetce my tutaj, tu, tu właściwie nawet dziecko by się nie zmieściło, a tu normalnie mam miejsce, mam miejsce nad głową, mimo tego, że ten samochód jest niski, naprawdę spoko. Tu jeszcze jakieś dodatkowe schowki, te siedzenia są składane pojedynczo, więc to też gdzieś tam jest pod kątem praktyczności jakiś delikatny, delikatny plus. Naprawdę, pod kątem tyłu petarda. Siadam sobie teraz na... No człowieku! I tu naprawdę z tyłu jest tyle miejsca? No to jest aż kurwa dziwne, nie? To jest też jakiś tam dodatkowy znowu bajer, yy, który jest totalnie inny niż w Volkswagenach. Yy, po prostu całe drzwi są inaczej skonstruowane. Tutaj mamy takie trójkąty, całkiem ciekawie to wygląda. Mamy schowki, które są raczej nie są głębokie. Tutaj mamy miejsce na cup holder. Możemy sobie to zasunąć. Jakieś dodatkowe schowki. No co, siedzi się jak w Golfie, siedzi się fajnie, siedzi się dosyć, dosyć nisko, ale jest jedna rzecz, że to jest najniższe położenie tego fotela. I one nie jest jakieś super niskie, jak na takie Scirocco. Patrz, że ja mam metr osiemdziesiąt, a ja nie mam tutaj jakoś super, super dużo miejsca. No to co, przejdziemy sobie w tym momencie do najlepszego miejsca. Same prowadzenie całkiem przyjemne, trochę się tym jeździ jak Golfem, mam wrażenie. Nie jest to jakoś tutaj ten układ, układ jezdny nie jest jakiś specjalnie taki sportowy, żeby coś takiego, nie wiem, żeby coś jakoś tak twardo działało czy coś. Bardziej jest taka komfortowa y, sytuacja tutaj. Mamy dwustrefową klima, klimatyzację, y, podgrzewanie foteli. Możemy sobie tu też coś na tym komputerku pokładowym posprawdzać, takie najprostsze, najprostsze sprawy. Co ciekawe, w tym samochodzie Tutaj mamy trzy zegary i to jest coś, co zupełnie odbiega od normy i to znajdziemy tylko i wyłącznie w Scirocco. Mamy temperaturę oleju, mamy stoper, co ciekawe, i mamy y, turbo, czyli jakie ciśnienie nam tutaj podaje turbinka. No i co? Wskaźnik temperatury oleju to jest naprawdę super rzecz y, i bardzo dobrze, że to jest w takim aucie, no bo umówmy się, to jest samochód, który ma takie trochę zacięcie sportowe, takiego lekkiego pazura. Mamy dwulitrowy T S I o mocy stu osiemdziesięciu koni, więc gdzieś tam już pojeździć można. Nie jest to najmocniejsza wersja tego silnika, natomiast samochód jest dosyć lekki, dosyć zwarty. Możemy się być może połasić o to, żeby na jakiś tor pojechać. Nie odczuwam jakichś specjalnych różnic, jak chodzi o jazdę pomiędzy, pomiędzy Golfem. Myślę, że Golf w hatchbacku, tym bardziej jeszcze trzydrzwiowy, to jest coś, co jest bardzo podobne do tego, do tego samochodu. Kierownica, no fajnie, fajnie się kierownicę trzyma, ona jest delikatnie inna, mam wrażenie, niż, niż w Golfach. Tutaj akurat tego nie ma, natomiast też w tych samochodach występuje automatyczne parkowanie, że samochód nam po prostu sam wjedzie w parking. Czy to jest przydatne? Być może. Czy mi by się to przydało? Raczej nie. Czy to działa dobrze? Raczej nie. To wykończenie dosyć twarde tutaj jest. To już jest taka właśnie charakterystyka tych Volkswagenów po dwa tysiące piętnastym mniej więcej roku, że to już jest po prostu takie dosyć, dosyć, tutaj akurat jest ta, ten, ten materiał jest dosyć miękki, więc ta tapicerka jest trochę inaczej zrobiona niż na przykład ten, ten plastik, bo ten plastik to jest, no to jest taki typowy, twardy, brzydki, brzydki plastik. Aha, i właśnie, co ciekawe, to jest, to jest ciekawostka teraz, kurwa. Artur bawi i uczy. Zobaczcie, tu mamy cup holdery. Jest przedziałka, która jakby robi nam przerwę pomiędzy kawkami, które możemy sobie tutaj włożyć, ale to tą przedziałkę można wyciągnąć i ukazuje nam się otwieracz. Czyżby Volkswagen sugerował, że trzeba się napić? Pasażer może sobie skorzystać, albo jak mamy do otworzenia jakąś kolę, no to nie musimy używać pasa czy innej zapalniczki, tylko mamy taką ciekawostkę tutaj z, prawda, z logiem Volkswagena. No, całkiem ciekawe, całkiem fajne i całkiem praktyczne. Być może ktoś kiedyś z tego skorzystał. Jest taki normalny, jest taki bardzo golfowy. Po prostu jak siedzę w tym aucie, to mam wrażenie, że siedzę w Golfie. Jedyna różnica jest taka, że tutaj mamy bardzo, tą, tą przednią szybę, ona jest bardziej zrobiona na płasko i tutaj po prostu mamy, mam wrażenie, mniej miejsca nad, nad głową. Ten samochód jest po prostu niższy, ale gdybym przesiadł się z Golfa, no to wydaje mi się, że zbyt dużej różnicy bym nie odczuł. Do kogo taki samochód jest skierowany? Wydaje mi się, że bardziej do jakiejś młodej osoby, być może do jakiejś kobiety, do kobiety jako drugi samochód w rodzinie, żeby sobie gdzieś tam dojechać do pracy. Myślę, że na pewno to jest pod tym kątem całkiem, yy, całkiem popularny samochód. Mamy już sto stopni, jeśli chodzi o temperaturę oleju, więc przyspieszymy sobie też tym samochodem i wyciągniemy z tego wszystko, co najlepsze, jak chodzi o ten właśnie pazur sportowy, o te zacięcie sportowe. Więc z jednej strony tu mamy ten stoper, ale z drugiej strony powiedzmy, że ja zapierdalam po torze, nie? Jadę, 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 wiesz jak zależy mi na tym, żeby dobry czas i ja muszę pamiętać o tym, żeby dosięgnąć tam, w ogóle muszę mieć najpierw tą siłę, żeby dosięgnąć tam i jakby wiesz, zas-, zastopować ten, ten zegar. No wydaje mi się, że umiejscowienie to jest kiepska sprawa. Gdyby były do tego jakieś przyciski na kierownicy, to zdecydowanie byłoby to lepsze rozwiązanie. No ale to już są takie minimalne rzeczy, moim zdaniem i tak jest to niepraktyczne, a z tego względu, że ten przycisk do startowania i stopowania tego stopera jest w tym miejscu, to wydaje mi się to kompletnie niepraktyczne. I lecimy. Kurwa, nawet to idzie. Kurczę, no powiem wam szczerze, że całkiem, całkiem to się prowadzi, całkiem to jedzie, no.
Nawet się prowadzi.
Jednak tutaj się delikatnie zaskoczyłem, jak chodzi o, o tego pazura, jak na sto osiemdziesiąt koni, to jest nieźle. Średnie spalanie, które tutaj wykonaliśmy, oczywiście my przejechaliśmy kilka kilometrów, mamy w granicach ośmiu litrów średniego spalania, gdzie zrobiliśmy te mocne przyspieszenie, więc to nam podbiło prawie o dwa litry. Tutaj wyświetli Wam się średnie spalanie w mieście, w cyklu mieszanym oraz w trasie. Wydaje mi się, że ogólnie silniki T S I, dwulitrowe T S I, jeden cztery T S I, jeden pięć T S I to są silniki, które bardzo fajne mają spalanie, z tego względu, że one, jeśli jedziesz tym samochodem delikatnie, jeśli sobie tak po prostu muskasz gaz i jedziesz jakąś trasę, one są w stanie zejść naprawdę na bardzo niskie wartości, mimo tego, że jest to silnik benzynowy. Ale jak chcesz przyspieszyć i gdzieś tam po prostu bieg zre-, zredukować i mu pocisnąć, no to wiadomo, że te spalanie się podciągnie. Także to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Dajcie znać, czy kupilibyście właśnie takiego V W Scirocco. E, Jeśli chcielibyście taki samochód zamówić, to oczywiście odsyłam Was do linka w opisie. No i tyle. Miłego dzionka, siemanko i do następnego. Widzimy się już za tydzień. Subskrybujcie, lajkujcie i nara!